Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem House. No i cóż, <laughs> Boże, w sumie nie wiem, czemu się śmieję. Witam was w becie Ghost Recon Wildlands. Tutaj weźmy, co my tu mamy, zbierz amunicję, otwórz wyposażenie. W ogóle nie patrzcie się na mojego bohatera, bo ja sam nie wiem po prostu, jak on wygląda w sumie. Dobra, tu na razie nie chcę patrzeć. Wstecz, wyjdź z tego. Znajdź porucznika Santa Blanki. Dobra, będziemy sobie robić tę misję chyba. Nie wiem właściwie do kiedy jest ta beta, do niedzieli bodajże. Do 27 czy jakoś tak, nie wiem. Nie pamiętam. Tutaj na razie podziwiamy sobie grafikę, odbicia i tak dalej. No to nie chodzi jakoś najgorzej. W sumie. <clears throat> Nie wiem, poprzednia beta jak była, to...
So there's this Army Ranger on leave out in my neck of the woods, and he decided he wanted to get himself a pair of alligator boots.
A w sumie się przejedziemy.
But you know, we're talking a ranger here.
Przejedźmy właściwie.
He wasn't going to go to no shoe store. No, he gets his buck knife and heads out to the bayou to get some gator and make some boots for himself.
Poprzednia beta jak była, to chyba... <clears throat> Nie wiem, nie grałem w nią.
I'm in. Let's roll.
So he gets off the highway and heads back into the little old bait shop near the edge of the swamp.
Ale słyszałem... No wsiadaj, kolego. Może to...
He asks the man where he can find himself a gator, and the man gives him directions into the bayou.
Wsiadasz? Ej.
This doesn't end with banjo music, does it?
Just let me tell the story, okay?
Te pojazdy dziwnie się prowadzą.
Anyway, the guy at the bait shop says, look here, while you're out there, keep an eye out for these two Marines I sent you a couple days ago.
Strasznie szybko przyspieszają. Nie ma nad nimi takiej kontroli. Za bardzo, ale mniejsza z tym.
They were after gator boots too, and they should be back by now.
Na razie się nie czepiajmy.
Ranger says, he'll keep an eye out for them.
Bo na razie nie za bardzo jest co. W sumie najbardziej taką rzeczą rzucającą się w oczy to jest to, że auta nie zostawiają śladów
He follows the man's directions way out. He gets to where he's going, sure enough, he sees these two Marines standing up to their waist in the water.
na powierzchni. To jest wielki minus moim zdaniem.
Over on the shore nearby, there's like 20 dead gators in the mud.
<clears throat> Zobaczcie za moje gardło trochę sucho.
Now, as the ranger watches the gator swim up to the Marines, this jarhead jumps on the gator, kills it with his knife, drags it up on the shore, flips it over, and looks at the gator's feet.
Ups.
He said, damn it!
W ogóle oni coś tam gadają.
This one ain't got on no boots either.
To jest jakieś... Tam gdzieś samolot jest.
Estás en Radio SB.
O, leci.
Deja que un rayo transforme tu piel.
Ciekawe, czy takimi samolotami można tutaj też latać.
Tatuajes G de Rayo. Calidad, higiene y arte sobre la piel. Somos los verdaderos másters del tatuaje mexicano y ya aterrizamos en Bolivia. Siente el rayo en tu piel.
Ciekawe. Zaraz. Coś sprawdzę.
That Santa Muerte is a dark religion, morbid and dangerous.
Go on, I'll be right with you.
I say that ordinary morality is for children and simpletons.
<laughs> No i co, panowie?
An attraction to death has long been one of mankind's great taboos, and taboos are made to be broken.
To jest jakiś główny szlak, jakaś trasa. Wyjeżdżą auta tędy, dosyć spory ruch.
Why else do we gorge ourselves on holidays? Why are carnivals and Feast days of saints.
O.
Santa Muerte is a dark but sensual angel of death.
Ciężarówka fajnie przyspiesza.
And that representation of death affirms life, and life, real life, not that habit of
Plus taki, że się znaki łamią. Ale ze skręcaniem jest już gorzej. Dobra. Wróćmy do tego naszego. Ojejku, co <laughs> się stało? Boże, aż tak mu zniszczyło auto.
We got hostiles.
Przecież ja mu tylko... O, ej, to jest fajny wózek. Czy ja mogę mu to jakoś zabrać?
Sorry about this, brother. I gotta have the car. Out.
I'll catch up with you.
greatest person you could possibly be.
Dobra.
Do not accept your life as it is.
<clears throat>
Become more.
Ej.
May Santa Muerte bless you. Amen.
Halo, panowie. <laughs> Jak się odsuwają.
Son
Ja. Dobra. Misja tak chciała, żebym jechał tym autem, więc wsiadaj ta.
3 días hasta jueves, cuando la lluvia viene por la noche y hay mucho viento.
Właściwie co ja mówiłem?
Ten cuidado si viaja a las montañas y hasta la fin de semana va a ser mucho viento.
Nie wiem, ale w sumie powiem wam co innego. Przepraszam za jakość tego nagrania.
Hasta mañana.
Właściwie nawet nie wiem, czy jakakolwiek miniaturka będzie.
Bolivia.
Okej, coś tu jedzie, chyba wyminiemy się. Dobra. Tutaj nie mam nawet autoduckingu, wybaczcie. Nie wiem nawet, czy będzie jakakolwiek miniaturka na kanale. Nie wiem, jak powszechnie wiadomo, od kilku miesięcy mam straszliwe problemy techniczne. I no, nie wiem, nie da się niczego sensownego zrobić. Jakość mikrofonu też może ulec zmianie, pogorszeniu czy coś. Też jakieś tam różne ustawienia głośności. Gra może być za cicho, ja mogę być za głośno albo odwrotnie. Okej, jest ruch jakiś. Z tego co pamiętam z poprzedniej bety nie jeździło tyle aut. Czy mi się już wydaje, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Kto chciał... Taki cmentarz mały? Kto chciał zobaczyć tutaj wszystko na... Z tej bety, to już zobaczył jak była poprzednia beta. O, zaparkujemy tutaj ładnie. Boże, to auto. Do tyłu chyba bardziej szybciej przyspiesza niż do przodu. To jest jakiś cyrk w ogóle. Chcę wysiąść. Aha, no i tak, wybaczcie za mój outfit. Ja sam nie wiem, co on ma na głowie.
Musicie mi wybaczyć.
Hostiles in the area, stay frosty.
Nie wiem, podejrzewam, że to beta. Dobra, samouczek, zwiat. Ja tutaj nic nie wiem, bo nie śledziłem tak tej bety. Obejrzałem coś tylko na YouTubie, ale to tylko tak, wiecie, urywkami. Nie, żebym oglądał co i jak i tak dalej. Poświęć nieco czasu, aby oznaczyć wrogów i ich umocnienia. Jak się oznacza? Zgaduję po tym obrazku, że po prostu się przytrzymuje. Aha, właśnie, jeśli macie jakieś wskazówki czy coś odnośnie tej gry i mojego stylu grania, piszcie śmiało w komentarzach. Z drona. O, B. Lornetki może przez... Lornetkę się oznacza, tak. Nieprzyjaciel wyposażony w standardowy ekwipunek. I tak dalej, i tak dalej. Sygnalizator. Co to znaczy? Koło rozkazów. Ale jak się... Aha, obrona, ognia. Przegrupowanie.
I need you there.
Copy that.
Idź tam. No i ciekawe. Teraz on poszedł? Tam gdzieś jest. <laughs> Dobra, nie wiem, nie czaję tego. Dobra, mam tłumik chyba. Tak. <clears throat> Więc mogę go...
Don't want to spook the target. Switch to suppressors.
Co to było? Strzał synchroniczny.
I'm moving to position.
A.
Good to go.
Dobra, mój jest... Nie, nie, bez przesady. Chcę się po prostu
Got eyes on the target. Let's move.
w ten sposób. W ogóle chwila. Jeszcze tak w ramach technikaliów. Tego nie zobaczycie, ale ja tutaj sobie coś sprawdzam. Okej, mianowicie czy mi się nagrywa. Żebym później nie miał jaj. Ups, ten gość już tutaj jest. Dziwne, że byłem tak blisko niego, a on mnie nie usłyszał w tych krzakach. No ale dobra. Realia realiami, beta betami.
Synchroniczny strzał, tak, już kumam chyba, o co chodzi. Wybierz cel, tak, jest. Ponownie sekwencji synchronizowania strzału. Dobra. Aha, jeśli... Co to jest? To jest krowa? O, posterunek. Ale... Boże. A w sumie ja tak wyglądam jak krzak. Więc tu mnie nie powinni... Aha, zaraz, bo ja zapomniałem, ja mam tego drona jeszcze jakiegoś. Jak tu się lata?
Just spotted one with submachine guns.
Przybliżenie, oddalenie. Aha, Ctrl, Shift w górę. Dobra, no i mamy czubków, tu jest jeden. Tu jest ten mój drugi gdzieś z tyłu. Tu jestem ja, HouseGames, witam. Zapraszam na kanał. Czy mogę zobaczyć, co tu jest w środku? Oho, bateria się kończy. No i... O, jeszcze tego mi oznaczyło. Dobra. <clears throat> Więc tak, synchroniczny... Co tam się stało? <laughs> Co on tańczy? Czy... Nie, piłkę chyba odbija. Tak, piłką. Boże święty. <clears throat> Dobra, ja chcę ten synchroniczny strzał. No i co, ja mam po prostu tak strzelać?
Tango down.
Looks like we've riled them up.
Dobra. Strzał synchroniczny. Wszystko
Got another tango.
załatwione. Czemu tego nie było wcześniej? I teraz tak, pytanie.
We rattled somebody's cage.
Czy zdrowie mi się samoistnie zregeneruje? I tak, przede wszystkim kurczaki. O, jakie efekty ładne. Siano. Też coś tam leci, ej.
I think that's all of them.
Postarali się. W ogóle ta grafika, nie wiem, czy mówiłem. Podoba mi się. Gdzie było to koło rozkazów? Tu jest. Obrona i do przegrupowanie.
We poked the hornet's nest.
O!
They got backup rolling in.
Take cover.
Ej, ej, ej.
Drifting too far.
Aaaa. Dobra, aha, jeszcze jeśli chodzi o poziom trudności, to jest nie ten najwyższy, coś tam realistyczny czy jakoś tak, tylko ten... O, on mnie leczy. Wow.
Took you so long.
Nice. Dobra, gdzie to się... I teraz, uwaga.
They're coming back at us.
Jest.
What's the word, boss?
Jest. Dobra. To takie efekty... Boże.
Damn, that guy's dead.
Takie... Jak to się nazywa? Oczywiście... Deszcz pada. Chmury. Dobra, na chwilę wam... Nie ruszam obrazem, żeby kompresja nie zjadła dużo. Możecie sobie teraz zobaczyć. Ej, ładnie tu. Serio. Gra mi się cholernie podoba. O, beczki można ruszać, jest interakcja. Można tam zamienić sobie jakiegoś tego. A ten pan co tutaj robi?
Hostile down.
I kolejny pan. Dobra. Burza jest.
Clear. How you guys holding up?
Czy jakaś... Co to jest? To może wybuchnąć chyba. Świnka. Świnki nie będziemy zabijać w sumie. Fajnie, kurde. Taki Far Cry nowy Ubisoftu. Far Cry 5. W tej takiej Ameryce Łacińskiej. Super. Moim zdaniem bomba. O, plecak w ogóle mi się chyba zmoczył. No dobra, tu jest jakieś tam składowisko nielegalne imigrantów czy coś. Dobra. W ogóle jak to się zmienia? Dobra, chrzanić to. Wolałem jak było, wiecie, kamera była na prawym barku, teraz mam, w sensie nad. Teraz mam nad lewym. Tu chyba ktoś był jeszcze, tak?
Bad guys in the area.
Tu mamy gdzieś ammo. Chyba w środku.
Looks like we've riled them up.
I chyba na górze.
Pinaj się. Gdzie jest to ammo? Jeszcze wyżej? O, słoneczko wychodzi. Strasznie tu jest ładnie, cholera. Ptaszki latają, słoneczko, zobaczcie. Można by takiego screena zrobić. Gdyby to była gra w pierwszej osobie. Ej, super. Jeszcze jak tu będzie tęcza teraz. I ten deszczek ładnie zamiata tutaj z wiatrem. Ślicznie. Nie wiem, ja się podniecam tutaj teraz. Dobra, żeby nie był jakiś fail, to nie będę skakał. Ciekawi mnie, gdzie jest ta amunicja. No ale dobra, może tak gra chciała, żebym jej nie znalazł. W ogóle strasznie mi zasycha w gardle. <clears throat> Wybaczcie, muszę <clears throat> tutaj na tle to i to ja się napić.
Eyes on two Sicarios. Over by the crate of comm gear.
Okej, burza nadal trwa. O, pioruny ładne. Ognisko. Jak w Dark Soulsach. Cel zabity.
Back it up.
Ech, rozumiecie coś z tego? Jak cel zabity? Kto go zabił? Przecież jego chyba tylko ja mógłbym zabić.
Enemy activity nearby.
O Boże, nie. Sorry za takie lamienie. To się tak nie powinno zdarzyć. Oni idą ze mną? Ej, oni są cwańsi niż ja. Oni idą gdzieś po krzakach. A zwłaszcza ja powinienem, chyba że jak pójdę drogą i zrobię tak, to może ten gość, jak się teraz odwróci, po prostu pomyśli, że tu krzak nagle wyrósł i <laughs> przesłuchaj porucznika Santa Blanki. W ogóle go sobie tego gościa nie oznaczyłem. Q. Dobra. Tam jest ten gościu. Kto go zabił?
He's history.
Tak. Ten gościu już jest historią. Czy można przenosić ciała? Teraz oto jest pytanie, moje największe. Kurde, strasznie tu jest pięknie. Nie mogę się nadziwić, ale ja w to będę zmulał. Dobra, mogę sobie tylko wziąć ten. Co mnie nie za bardzo jara. Ale tak, użyjmy cheatów.
The drone is up.
Gdzie to było? Tu, w górę.
I got a target carrying submachine guns.
Okej, ten z piłeczką sobie dalej tutaj ten. Tu już chyba nikogo nie było. O ile dobrze pamiętam, a na pewno źle pamiętam.
Tango number 3.
No i gdzie jest ta? Tam jest Santa Monica Blanca. W tym dronie strasznie kamera ciężko działa. Dobra, tu wypróbujmy może teraz strzał synchroniczny. Zaraz. Ty weźmiesz tego. Nie, nie. O Boże.
Say the word, boss.
O. Masz go?
Ready to engage.
Dobra. A ja wezmę tego w tym czasie. Tylko kurde, nic nie widzę jeszcze. Bo mi tu zasłaniają krzaczki. Dobra. 3, 2, 1.
Hostile down.
Jest. Kurde, fajne to. Podoba mi się strasznie. I ta pogoda przede wszystkim. I te kury. Kurde, patrzcie na to. Czy to nie jest cudowne? To jest przecudowne. Dobra, z broniami na razie nie będę eksperymentował. Może kiedyś. Okej, teraz tak. Posiłki raczej już nie przyjadą. Ale przynajmniej wiemy, jak wygląda śmierć. I teraz. O! Tu są apteczki. Oznacz zapasy.
We'll leave a marker so the rebels can pick up these supplies later.
Pokonaj przeszkodę. Dobra. Tutaj już mam nadzieję, że nikogo na tym balkoniku nie będzie, ale w sumie chyba nie chcę tędy iść.
That's a kill.
Dobra, mam nadzieję, że tu nikogo... O! Punkty umiejętności. To jest to, czego się bałem <laughs> najbardziej. W sumie i tak, zanim zdobędę na przykład 5. poziom, ja nie wiem w ogóle, czy zdążę do niedzieli to nagrać, bo <clears throat> nie mam za bardzo czasu na nagrywanie i granie. Chociaż dzisiaj pewnie będę zmulał. W ogóle co jest dzisiaj? Zaraz zobaczę. Czwartek, 23 lutego. Jest 19:30, jak to nagrywam. Ciekawe. Tak, czekaj, czekaj, czekaj. Prawa ręka. Zwiększa stabilizację w trakcie celowania przez celownik snajperski. Rozrzut z biodra, dron fizyczne, drużyna, wytrzymałość. Bez bólu. To nie, to takie... Wsparcie rebeliantów. O, tu jeszcze jakieś dodatkowe. Szybkość reanimacji. No to takie se w sumie. W sumie chyba... Karabin snajperski. Chyba będę tego używał, wiecie? Zaraz, tylko... Jak to... Aha, potrzebuję 50 jednostek... Co to jest? Żarcie chyba. Okej. Kurczę, nie wiem, strasznie miło mi się w to bawi. Naprawdę.
Careful, Sicario's sporting a submachine gun next to the sandbag emplacement.
I teraz chcę zrobić to tak, żeby zabić tamtego, żeby ten nie zobaczył i takie tam, wiecie. Ohoho. Tam na dole coś się dzieje, ale dobra. I tam też są źli. Szkoda, że nie mogę... Chyba nie mogę, przynajmniej to mi się wydaje. Mojemu kazać, żeby iść... W zasadzie, żeby tam poszedł i go zabił.
Gdzie on pójdzie tutaj? Pewnie do namiotu.
Easy. Camine.
Dobra, złapany. B.
Here's the deal, asshole. You answer my questions, or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit. Lo entiendes?
Chill the fuck out, cabrón. What do you want?
Amaru, where can I find him?
You serious? That's what this is about? Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you.
We need to get this done in a hurry.
Okej.
Amaru's an old man. He's not gonna last long under torture.
Shit.
I okej. O, jakieś niezbadane miejsca. No Far Cry, kurde, ale całkiem przyjemny.
If they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead.
Bardzo, bardzo przyjemny.
Maybe, maybe not. Amaru's a major player in the rebel movement.
O.
The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows.
Jest ta żywność. I jest.
Can't afford to take any chances.
Mam umiejętność.
There's too much riding on this. Let's move.
W ogóle z kim on gada? Zakładam, że przez takie radyjko jakieś. Aha, w ogóle skradać się. Złap i znokautuj.
Let's get moving. The cartel isn't gonna wait around for us to track down and rescue Amaru.
Okej, tak to wygląda. Więc mamy też żywą tarczę. Kolejne ognisko. Kurde, fajnie, fajnie. Jest miasto. Tu się teraz snajperka przydała jakaś fajna. Dobra. Więc ja to sobie może obczaję.
Tango marked. He's a little close to civilians. Got another tango, and baby makes three.
Już w międzyczasie. Ktoś mnie tutaj zobaczył.
Just spotted one with submachine guns.
Ten. Nie, a z wami się żegnam. Nie wiem. Chodzi to całkiem, całkiem nieźle. Więc chyba jest postęp. Nie wiem, jak wspomniałem wcześniej, nie sprawdzałem tej bety pierwszej, która wyszła chyba, nie wiem, początkiem lutego czy coś takiego. Więc nie jestem pewny, jaki jest zakres tych zmian. Ale nie wiem, podejrzewam, że jakieś są.
Plusów jest dużo. Minusów właściwie nie widzę. No może dałoby się policzyć jak na razie. W tym odcinku. Podsumujmy. Minusy może da się policzyć na palcach jednej ręki. Albo może... No dobra. Natomiast plusów jest dużo. Bardzo dużo. Tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie. Jeśli wytrwaliście do tego momentu, jeszcze raz przepraszam za jakość tego nagrania, <clears throat> za technikalia ogólnie, wszystkie moje. Jak wiecie, jak już wspominałem, wielokrotnie mam problemy z tym. <clears throat> Za mój głos i za wszystko, całokształt. I dziękuję za łapki w górę, komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji. To bardzo, bardzo miłe i w ogóle chciałem podziękować wszystkim nowym subskrybentom, nowym moim widzom, którzy mnie zasubskrybowali właściwie ostatnimi czasy. Przez ostatnie miesiące, 4 na przykład. No i mam nadzieję, że zostaną ze mną na dłużej. No, ale żeby więcej nie przedłużać, to jest to Ghost Recon Wildlands beta otwarta. Pa, pa.